Siemanko.
<laughs> Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi.
Siemanko.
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 Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi <laughs> w kolejnym odcinku.
Siemanko.
Dzisiaj będziemy mieć taki trochę odcinek z przepisem sylwestrowym, mam nadzieję. Musiałam wybaczyć pełnie inny kąt nagrywania niż w każdym odcinku kulinarnym, ale nie wzięłam z Korei ze sobą dużego statywu na telefon, tudzież kamerę, więc będziemy tak dzisiaj na kucaka nagrywać. Będziemy robić taki talerz przekąsek, dość zdrowy bym powiedziała, nawet bardzo zdrowy, z bardzo dobrym sosem. I tak naprawdę ten dzisiejszy sos to będzie najważniejsze, co chcę Wam pokazać, bo ten sos stanowi kwintesencję tego przepisu. To będzie bardzo, bardzo smaczny azjatycki sos, taki dość typowo azjatycki, bo będziemy mieć tutaj masło orzechowe, ocet ryżowy, sos sojowy, ale właśnie nie będziemy mieć żadnych takich składników, które są jakoś trudno dostępne, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. Od razu przechodzimy do sosu, bo nie ma czasu, ten odcinek jest publikowany dzień przed Sylwestrem, a musicie jeszcze skoczyć po składniki, jeżeli nie będziecie mieć czegoś w domu, więc zaczynamy. Zaczniemy od takich najbardziej mokrych składników, żeby nam się potem rozpuściło w nich wszystko, co potrzeba. Dodamy sos sojowy. Ja co prawda przywiozłam sos sojowy z Korei, ale jak najbardziej nada się każdy dostępny w Polsce sos sojowy. Raczej moim zdaniem jasny niż ciemny tutaj, ale jeżeli dodacie ciemnego, to też powinno być ok. Dodajemy? Dobrze. Ile? 3 łyżki sosu sojowego. Jeżeli będziecie dodawać ciemny sos sojowy, to raczej dodałabym tutaj go 2 łyżki. Jedna, dwie, trzy. Dobrze. Świetnie.
Trzeci.
Teraz ocet ryżowy. Niektórzy dodają do tego 3 łyżki. Moim zdaniem 3 łyżki to sporo za dużo, dlatego warto jest dodać 2 tylko. 2 łyżki poproszę.
Mała.
Nie, takie duże. O, już, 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 do góry. Jedna, pięknie i jeszcze jedna. Jak widzicie, nasza współpraca opiera się na tutaj dużym, obopólnym zaufaniu. I teraz dodamy to, co... Tak, będziemy mieszać, ale najpierw dodamy to. 2 łyżki cukru. Polecam tutaj cukier brązowy, tylko że on w Polsce rzadko występuje jako cukier drobny, a jeżeli występuje jako taki gruby, to trzeba będzie się trochę tutaj namieszać, żeby się ładnie rozpuścił. Test smaku. Mieszamy to dokładnie. Mocniej. A dać Ci Twoje małe mieszadełko?
Mieszamy, mieszamy.
Mutrajdy.
Musztardę. Mam tutaj musztardę. Mam akurat delikatesową sarepską. Ona ma 3 stopnie ostrości.
Son.
Jest niby średnio ostra i w Korei nie używa się takiej musztardy. Taką musztardę w ogóle ciężko znaleźć. Używa się takiej pasty musztardowej. Jeżeli znajdziecie taką w Polsce,
Paty mutrajdowy.
tak, to możecie dodać, ale nie jest to konieczne. Wystarczy, że dodamy taką musztardę. Ważne, żeby to była taka dość gęsta, nie jakaś miodowa musztarda, tylko z tych takich troszkę mocniejszych. I dodamy dwie takie łyżki.
Sonowa.
Proszę, tylko uważaj, bo to jest dość ostre, wiesz? Pachnie tak ostro wręcz. Ewentualnie, jeżeli nie chcecie dodawać musztardy, możecie dodać troszeczkę wasabi na przykład. Mieszamy. A może jeszcze nie mieszaj, dodamy to i potem będziemy mieszać mieszadełkiem, co? I mam tutaj jeszcze najważniejszy składnik tego sosu, składnik, który stanowi o tym, że ten sos jest pyszny. Masło orzechowe. Wzięłam takie bez soli i bez cukru, takie będzie najlepsze. Tym bardziej, że tu mamy sos sojowy. Jeżeli macie takie mocno solone, chyba takie są, w Korei takie są, to warto ograniczyć trochę sos sojowy w przepisie i dajemy łyżkę. Tak, świetnie. Dobrze, dobrze. Wow. I tutaj. Do miseczki. Taka duża, solidna łyżka masła orzechowego. I sosik. Mieszamy porządnie, tak jak tutaj mój pomocnik, prawa ręka, najlepszy kucharz, suszef i w ogóle. Powstał taki sos o takiej dość mało gęstej konsystencji. Zobaczymy, czy nie trzeba mu dodać na przykład odrobiny masła orzechowego. Jeszcze już próbuję. Już będę próbować, jaki jest ten sos i spróbuję sobie kawałkiem selera naciowego i ten seler naciowy to będzie element mojego talerza przekąsek. Sonu próbuje marchewkę, a ja próbuję sosu. To jest ten gęsty, fajny. Próbujemy sos. Ten sos.
No dobra.
Dobre. Spróbuj sobie. Ten sos to jest mistrzostwo świata.
Sonowa.
Mimo wszystko dodam sobie jeszcze pół łyżki masła orzechowego. Troszkę mi zagęści i ja bardzo lubię masło orzechowe. Wymieszasz mi jeszcze raz, sonu? Znalazłam tutaj taki kąt, nie wiem na ile on jest ok, ale tak. Wymieszany sos. Zaraz przeniesiemy sobie do jakiejś bardziej eleganckiej miseczki. Ja tu teraz przygotuję talerz przekąsek i te przekąski dzisiaj będą bardzo zdrowe. Mamy tu m.in. marchewkę, ogórka, ten seler. Mam też zieloną cebulkę, która może trochę zaskakiwać, znaczy taki szczypiorek, ale taki grubszy troszeczkę. I mam paluszki surimi, no to może nie jest aż takie zdrowe, ale nie zaszkodzi w takich ilościach. I mam Krewetki. To są co prawda mrożone krewetki, ale ja je teraz wrzucę do gotującej się wody na mniej więcej 4 minutki. Kroimy teraz warzywa w słupki i kroimy w takie kawałki, żeby było wygodnie do jedzenia, czyli taki kawałek selera. Tutaj troszeczkę pokroiłam. Można nawet drobniej. I będziemy układać na talerzyku. Ja tu sobie kroję, jak widzicie, pojednałam się z moim cudownym nożem, który dostałam w zeszłym roku od widzów i nie wzięłam go ze sobą do Korei, więc nareszcie nastąpiło nasze pojednanie. Więc kroimy warzywa i układamy je na talerzu. To jest dzisiaj kuchnia skacząca, ale w międzyczasie zaczęła się gotować woda, więc wrzucam do niej te krewetki na 3 minutki i kroimy dalej. Fajnie jest, jak wszystko, co kroimy, jest takiej samej wielkości na tym talerzu, potem to lepiej wygląda. W słupki kroimy też marchewkę, nie wiem, czy zużyję tutaj całą, ale obraną marchewkę kroimy. Tak sobie nad tą marchewką myślę, że może powinnam powiedzieć to już teraz. W zależności od tego, jak chcecie to potem podawać, krojenie może być różne. Jeżeli chcecie po prostu podawać kawałki warzyw z tym sosem do maczania, to możecie pokroić je w słupki mniej więcej takiej grubości, wtedy to się fajnie je. Ale jeżeli chcecie podawać to z papierem ryżowym, także brać wilgotny arkusz papieru ryżowego, kłaść wszystkie składniki po troszeczkę i dopiero zawijać i zamaczać w sosie, to warto pokroić to bardzo, bardzo cieniutko. Takie cienkie zapałeczki. Wtedy zawijanie tego będzie miało większy sens, ale jeżeli chcecie tak sobie tylko dziabać, to taki sposób krojenia będzie lepszy. Mam tu też takiego ogórka. Te ogórki teraz każdy wie, jakie są, więc moim zdaniem warto go obrać ze skórki. Jeżeli krewetki się ugotowały, a zdecydowanie tak już jest, to wyciągamy je z wody.
뭐예요?
Krewetki.
gorące.
Gorące, tak. Krewetki mam wyciągnięte z wody, są gorące, najlepiej, żeby troszkę przestygły, bo to jest taka zimna płyta, taki zimny talerz przekąsek. Dokrójmy jeszcze trochę ogórka. Świetnie by się tu też sprawdziła koreańska gruszka, taka gruszka, którą można znaleźć na jakichś różnych targowiskach albo w sklepach z orientalną kuchnią jako gruszki nashi. To są takie same gruszki jak te koreańskie i one się tutaj też świetnie sprawdzą pokrojone w słupki. My akurat takiej nie mamy, a polska gruszka moim zdaniem nie za bardzo się do tego nada, w sensie no zupełnie inny smak ma aromat i jakoś nie będzie chyba dobrze pasować. Mam tutaj też tą cebulkę i ta cebulka tak niepozornie wygląda, dziwne to się wydaje do zamaczania w sosie, ale wbrew pozorom świetnie pasuje, szczególnie jak weźmiemy sobie kawałek takiej cebulki i na przykład ogórka i to razem zamoczymy w sosie. Co prawda cebulka zdecydowanie lepiej się sprawdzi, jeżeli używamy na przykład papieru ryżowego do zawijania tego, ale moim zdaniem tak też zamoczona w tym sosie będzie dobra. To się wydaje dziwne, ale naprawdę będzie smaczne. Chcesz spróbować?
Nie.
Bo ten sos to jest po prostu miazga.
Marchewka, marchewka, marchewka.
A chcesz w sosiku? Zostały mi tutaj te paluszki surimi. Wzięłam jakieś pierwsze lepsze z supermarketu. Nie jestem pewna, czy one są jakieś dobre, ale może nie są najgorsze. Moim zdaniem taki jeden cały paluszek do zamaczania w sosie to będzie za dużo. Smak paluszka będzie zbyt intensywny, dlatego warto go pokroić na co najmniej pół, nawet na ćwiartki.
저는
Lepiej to będzie wyglądać. Na talerzu układamy też krewetki. Te krewetki tutaj stanowią jakby taką najbardziej, Marian, luksusową część tego talerza. Dobre? One są tu z ogonkami, ale moim zdaniem jak najbardziej mogą z tymi ogonkami być. Będzie się je łatwiej jadło. Tak to wygląda, ale brakuje tutaj najważniejszego.
뭐야?
Tutaj sosik damy i przelewamy nasz cudowny sos.
다 먹어요.
Calutki dajemy.
저는 마루키.
Chcesz taką krewetkę jeszcze? Tak? Bez tego ogonka? Proszę.
아빠는 타타.
<laughs> Sonu poszedł zanieść tacie.
Nie, nie, nie
Co? Nie zanieść? Będziesz jadł sam? A, sorki. Sonu poszedł pokazać tacie krewetkę, <laughs> a ja pokazuję wam nasz cudowny talerzyk. No nie powiecie, że nie robi szału. Wygląda to świetnie, pachnie to świetnie, bo wszystkie te warzywa tutaj mają bardzo świeży zapach. Krewetki też, wiadomo, pachną ładnie. Sos też ma wspaniały aromat i wśród tych wszystkich takich przekąsek typu chipsy, paluszki, kieliszki różne, myślę, że to będzie świetna przegryzka. I nagranie tego odcinka zajęło mi 36 minut, a nagrywając zwykle to trwa dłużej niż jak się po prostu gotuje bez kamery, więc myślę, że w 20 minut razem z krojeniem wyrobicie się, przygotowując ten cudowny talerzyk. Więc my tu zostajemy z tym talerzem. Mam nadzieję, że Wam się on podoba. Mi się bardzo podoba. Można tutaj dziabać rękami, można pałeczkami, widelcem będzie troszkę trudniej, ale na pewno jakoś sobie poradzicie. Więc ja życzę Wam smacznego, oczywiście wszystkiego dobrego, szampańskiego Sylwestra,
Dobrego.
dobrego, pysznego Sylwestra, szczęśliwego nowego roku. Proszę.
Baba.
Pa, pa. Mówiłam już szczęśliwego nowego roku.
Nie.
Szczęśliwego nowego roku. A kamera mi gdzieś ucieka, nie. Szczęśliwego nowego roku. Pa, pa i widzimy się w następnym odcinku w roku 2023.
Baba.
Pa, pa.
Baba.
Pa, pa.
Baba.
Pa, pa.
Baba.